Siemano widzowie, z tej strony... Kurde. F pięć. Siemano widzowie, z tej strony Pszceniaki. Dzisiaj sobie gramy w Minecrafta.
Zablokowali nam live, rozumiecie to?
Tak, zablokowali, bo pewnie ktoś nas zgłosił. Osoba, która była jedna, zablokowali live'y nam, bo prawa autorskie, albo Doknes był w tle, bo oglądaliśmy Dokne, Doknesa.
Yy, bo ja lubię oglądać Doknesa.
No i albo nas zgłosiła i to ta osoba, która napisała, napisała pod tamtym shortem, że za niedługo live, że jak tak zrobię, to niby, że, że myślę, że jestem cool, a ja to tak zrobiłem dlatego, bo wpadłem na taki pomysł i myślałem, że to będzie fajne.
I ludzie, ludzie jak, jak znacie na taką osobę na YouTubie It is K-pop Jara LOL, LOLz albo Akiro, nie pamiętam jak ja się tam nazwałam, to wiecie, że mój, mam zepsuty telefon i tylko teraz z tableta mogę, a na tablecie mam inne konto i nie mogę nagrywać.
Fajna perspektywa. No, polecam, polecam w ogóle zostawić subskrybera i lajka. Wiem, że to już minutę trwa, ale w, z, y, zostawcie, please. Więc idziemy do odcinka. Widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, o co w nim chodzi. Dzisiaj będziemy zbierać czarny barwnik y, na te. Będziemy czarny barwnik zbierać na y, czarną wełnę, bo będziemy budować coś z wełny. Nie wiem, ale też musimy wełnę ogarnąć w następnym odcinku, więc nie przedłużam i papa do odcineczka idziemy. O dobra, jesteśmy i idziemy tam do oceanu, tak jakby. I, za, i trzeci odcinek, widzowie, to będziemy, to będziemy to bajorko zwiedzać. Ale będziemy musieli się przygotować na to. Ale tam, tam jest wyjście. Ale tam w środku jest ładnie, sprawdzałem. Ale tylko tam to wejście. O kurde. To zachęcam do zostawienia suba. Nawet ten narrator wam powiedział, czyli ja. Powiedziałem wam. Dobra, to ska... Aha. O kurde, jak dużo serc to zadało.
Miki, teraz mogę klasykę.
No. Yeah, baby. Dobra, to idziemy. Mam już osiem.
Tylko niestety bez ciebie.
Na, na live chciałem właśnie zbierać ten barwnik.
A ja, chci- a ja chciałam, żebyśmy pobrali taką inną grę też Minecrafta, ale inną i pograć razem na live'ie.
Ale... No.
W sensie z, we dwójkę, bo nie, nie dałoby się ten, bo ja mam inną wersję, bo ja sobie nie mogę pobrać Mar- Minecrafta, bo nie mam ani konta y, z pieniędzmi na tym, ani Google, ani możliwości pobrania z Google'a Launchera.
Kurde, jak oni szybko zasa- zasuwają. Ona ma... Ona ma bardzo takie coś, że jej to, że jej się wirusy nie mogą pobrać.
Nie, ja mam ten, że muszę developer mode włączyć, a ja nie wiem, jak to się włącza.
Co to developer?
Że mogę pobierać z innych platform niż y, ten Google Play.
Co?
Czy tam Google Store. Nie wiem, u mnie pisze Google Play.
No bo to jest Google Play dla niektórych, a dla niektórych Google Store.
Ja czytam mi się pakiet zasobów.
Dobra, pierwszy raz go dogoniliśmy, więc lepiej chodźmy szukać wełny.
Dobra, jakby tu się nazwać?
Akiro.
Nie wiem. Zaczynam nową erę z innym. Ja mogę nagrywać, ale nie historyjki Roblox niestety.
Teraz nie. Jak już, jak już to zobaczycie na, mo na moim historyjki Roblox, ale
Jego historyjki Roblox, nie moje.
i twoje.
No, ja pracowałam nad taką jedną historyjką fajną, ale niestety zepsuł mi się telefon i nie mogę teraz na nim grać, ani robić historyjek.
I nie możesz mieć tego. Delty.
No niestety, ale niepotrzebna mi. Przecież i tak mam... I tak pewnie będę przez y, następne kilka dni grać w Toca Boca. Bo na tym się ewidentnie lepiej gra niż na telefonie. I szkoda, że mam ten telefon zepsuty, bo bym nagrywała, jak gram w Toca Boca.
No jakby co, jakby co, to widzowie mm, będziemy oznaczać y, nazwą Akiro y, shorty, które ona zrobiła.
Weź przesuń laptopa, pokażemy im mojego. Patrzcie, ja tutaj włączam sobie na moim Minecrafcie, innym niż on.
No to jest Chromebook.
No ja mam Chromebooka i nie mogę na niego ten.
Dobra, mamy jedną wełnę.
Ale mamy taką samą markę. Bo to jest, bo ty grasz na laptopie, na laptopie z mojej szkoły.
No.
I powiedzmy prawdę. Jestem starsza o niego od, od, od niego o trzy lata tylko. Więc no, naprawdę to nie jest taka duża różnica. Teraz będzie czajnik, więc e, możecie nie słyszeć nas, ale przyciszę.
Yy, przecież tak, żeby to.
Kicie, e, jakby co, to napiszcie, czy słychać było kicie kocie. Bo leciała, leciała u nas przed chwilą, w sensie w drugim pokoju kicie kocie.
Nasz braciszek. Więcej przycisz.
Ej, Gawron, no, usługuje, pokaż e, e, ten. Pokaż widzom. Widzowie. Wbijajcie na nich kanał, bardzo ich lubimy. A i zostawcie suba nam.
O kurde. Ja mówiłem na początku. Widzowie, to my chyba zaraz kończymy y, to, ale nie, że nagrywać, tylko to.
Y Ej, chyba po... Chyba nadszedł... Ej, chyba nadszedł czas na zmianę nazwy na jakąś, która będzie do nas pasować. Bo nazwę ustawiłeś Pszceniaki, ponieważ no szczeniaki chciałeś, ale ustaw...
Chciałem szczeniaki. I usunęło mi się y, z przy c. Bo chciałem p, bo jak już to mogłem, bo cały czas jak pol, y, polecam przyjaciołom.
Ale, ale naz nazwę ustawiłeś z myślą o sz na, szczeniaczkach naszej siostry, co nie?
No.
Które zostały oddane już. I tak dalej. To raczej powinniśmy zmienić nazwę, która będzie do nas pasować, a na profilowe już mam pomysł.
Jakie? Ej, pamiętasz tego pieska takiego?
Nie poka- Nie pokazuj widzom. Patrz. Tak byśmy to położyli i zrobili zdjęcie i dali na profilowe. I dali nazwę na przykład y, co y, na przykład y, i
Nie, nie mów. Do ucha mi powiedz. Do, e, do ucha mi powiedz. Karmi? Odcina do mojej formy. Nie automatycznej, bo nie umiem robić. Dobra.
o!
Czekajcie.
O! Ej, czy ty się tepniesz do mnie i mi dasz te? Jak znajdziesz, że w inne uniwersum weźmiesz?
Mm. Miki, ale... Ej, ale tu ładnie jest! Ej, fajnie się na tym gra, tylko ja będę...
Jakie ładne F P S-y, pokaż.
Ja będę grać... To dlatego mi tak...
Zobacz.
To dlatego mi tak nie chciało.
Pokaż widzom. Zobaczcie, jakie ładne F P S-y.
Teraz gram na trybie ten. Ej, ale ładne, to wygląda jak z shaderami.
No bo to chyba masz...
Nie mam shaderów. Ej, ale śliczne.
Ej, idź, idź do kopalni. Zobacz. O kurde, X-raya masz. Ej, widzowie, bo ja tak trochę się... To, czekaj, co ja...
Mi się ścina i miałam X-raya.
No. Dobra, to my wracamy już. Tam chyba.
Dobra, to y, chyba będziemy kończyć nagrywać, to nie?
Nie, teraz nie.
Y, tak, chciałam przemyśleć ten, y, nazwę i tak dalej.
Z, trzy, z dwadzieścia minut będzie trwać.
To, to, to short tyle może trwać?
Ale to nie jest short.
A.
To odcinek. Dobra, widzowie, chyba te w sumie też w sumie, w sumie kończymy. Y, y, w, od teraz y, w, na kanale y, odcinki pojawiają się o... O której mogą?
O piętnastej. Nie, o szesnastej.
O tej, y, kiedy z tej.
Nie, o, o dwunastej dwanaście. dwanaście. Nie, nie, bo, bo wtedy będziesz w szkole.
Czemu? Bo w szkole mu...
To o szesnastej szesnaście.
szesnasta szesnaście i... I bo ja planuję dwa odcinki ciągłe.
I... I o siedemnastej siedemnaście, jeżeli.
Daily.
A i codziennie tak będzie. A w soboty i niedzielę niech będzie o dwunastej dwanaście.
No, w sobotę będą trochę wcześniej.
Nie, trzynasta trzynaście, żebyśmy zdążyli taki odcinek nagrać i tak dalej.
Nie, bo będziemy nagrywać o tych godzinach, ale będą wstawione o innych. Dobra, jesteśmy.
Potem to ogarniemy.
No. W opisie wam pokażę się. Dobra, idziemy.
To jest tak fajnie grać na...
Napi- napiszcie w komentarzu w ogóle. E, kurde! Ej, to spowalnia!
Ostry.
Ej, ale serio to wygląda jak shadery.
No. W innych odcinkach też się farmą zajmiemy, ale tutaj mączkę na kost, kostną.
Ja na, in, zrobimy tak, że będę nagrywać po prostu z jego telefonu na, na jego kanał. Oczywiście ustawimy nazwę, że to nasz kanał, a
E nie, ty nie będziesz nagrywać.
jak nie będę nagrywać?
Bo ty...
No bo... No bo nasza siostra tak miała się nazywać.
Nie?
Tak, a jak byłby chłopak, to byłby Olek i jest Olek. A jakby była dziewczyna, to miała być Tosia.
Widzowie na... Na... Na tysiąc... Na tysiąc... Na tysiąc subskrypcji pokazuję twarz mojego słodkiego braciszka.
Ej!
I moją.
Nie, Olka na pewno nie. A mama na, mama ci w ogóle nie pozwala.
Eee, ty nie żartujesz po prostu. Tak naprawdę ona... My mieliśmy mieć siostrę Tosię, widzowie. A ona... On, ona mówiła, że ona będzie Tosia.
Ej, jak to się otwiera? Boże, pierwszy raz gr- gram na tym tablecie i od... Ej, ale to tablet, tablet, ta, tablet, y, laptop.
Chromebook. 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 Chromebook.
Ale, ale kocham mój tablet, ponieważ jest dotykowy i w każdym momencie mogę... Dawaj to! No ej, no, bo zgubisz przycisk.
Prawa autorskie będę mieć. Widzowie, piętnaście minut i kończymy. Więc siemano widzowie i narka. Narka widzowie. Czekajmy. Narka widzowie.